Zima w Krakowie opada miękkim, szarym płaszczem na brukowane uliczki Podgórza. Wczesny poranek, mgła ścieli się nisko, skrywa mosty i latarnie, a powietrze jest przesycone oddechem miasta. Wilgotne, lekkie, jakby chciało przypomnieć każdemu, że czas płynie, ale pamięć pozostaje. Marta, 32-latka o twarzy wyszczerzonej latami ciszy, wychodzi z ciemnego mieszkania w starej kamienicy. Odkąd pamięta, jej kroki o świcie brzmiały inaczej, zbyt głośno na pustą klatkę schodową, zbyt pewnie, by nie wzbudzać podejrzeń, że w jej sercu każdy dzień jest próbą nie upaść. Codzienną rutynę formuje dojazd tramwajem i praca w miejskim archiwum. Przetrząsanie zapomnianych teczek, żółte od starości dokumenty, pożółkłe zdjęcia dzieci i aktów urodzenia. Marta potrafi godzinami wpatrywać się w stare fotografie, bo w każdym widzi przeszłość, której brak. Od 12 lat goni cienie, przeszukuje stare gazety, nagłówki zaginionych, świadków bez odpowiedzi. Każdy dzień to gotowa historia o jej siostrze Natalii, siedmioletniej dziewczynce, która zniknęła 12 września 2001 roku. Tego dnia miała wrócić ze szkoły do domu przy ulicy Bolesława Śmiałego, ale do domu nie dotarła. Już nigdy. Wtedy Marta miała 15 lat. Miała jej pilnować, chronić jak promienie słońca, a zniknęła. I od tamtej chwili w życiu Marty zabrakło światła. Życie toczy się własnym rytmem. Inni kończą studia, zakładają rodziny, ślą pozdrowienia na WhatsAppie, ale dla niej czas stanął 12 września 2001 i powoli ustawił klepsydrę między oczami. Matka pogrążyła się w rozpaczy. Ojciec wyjechał do Irlandii szukać pracy i spokoju, których w Krakowie zabrakło. Marta wzięła na siebie ciężar domu i nieustającego żalu. Każdy jej gest, każde spojrzenie, każdy oddech niósł w sobie pytanie: gdzie jesteś, Natalio? Nigdy nie pozwoliła sobie na ostateczną rezygnację, ale też nigdy nie pozwoliła sobie uwierzyć, że ta cisza skrywa odpowiedzi. Podczas codziennego spaceru do pracy, zawsze tą samą trasą przez ulicę Limanowskiego, coś tego dnia zmienia rytm oddechu. Marta mija sklep z używaną odzieżą, który pozornie wtopił się w otoczenie osiedlowej kamienicy. Zwykły szary szyld, kilka manekinów poustawianych mechanicznie za szybą. Trudno zauważyć, by wyróżniały się czymś więcej niż ubiór sprzedawanej odzieży. Jednak coś przyciąga jej uwagę. Przystaje. Szyba łagodnie przytłumia świt, ale plakat naklejony od wewnątrz wyróżnia się jaskrawą intensywnością, jakby pragnął być dostrzeżonym mimo zimowej aury. Na plakacie twarz dziewczynki. Twarz tak znajoma, że ciało zaczyna szczypać i dygotać, jakby oszukało umysł.
Martę przeszywa dreszcz. Jej uczucie przybiera kształty. Nie i przecież nie. Dziewczynka na zdjęciu wygląda dokładnie tak, jak Natalia miałaby dziś wyglądać, byłyby w podobnym wieku. Delikatne policzki, czupryna włosów skręconych lekko, pieprzyk pod lewym okiem, nieśmiała, otwarta mina. Twarz, której brakowało fotografii w rodzinnych albumach, bo nastąpiła w dniu zniknięcia. Dziś te rysy widzi na plakacie sklepu z Niemiec. Odbicie jej samopoczucia w szybie sklepowej jest falą bólu, tęsknoty, niemożliwego zwrotu. To niemożliwe, myśli. Serce wali tak, że przestaje słyszeć około skuteczne dzwonienie tramwajowych kabin. Nogi miękną, ręce drżą. Szybko wchodzi do środka. Drzwi skrzypią. Wewnątrz panuje półmrok. Zapach starych ubrań miesza się z aromatem kawy z ekspresu stojącego gdzieś z boku. Sprzedawczyni, kobieta po 40, patrzy na nią uważnie, lecz z dystansem. Twarz Marty skrzywia się w niepewności. Nie zadaje pytań, bo wie, że głos się złamie. Przystaje tuż przed plakatem. Ręka podnosi się mimowolnie, jakby chciała dotknąć twarzy tamtej dziewczynki, wyczuć prawdę. Sprzedawczyni pyta, czy pomóc w czymś, a Marta, ekscytacja i lęk ściskają gardło, odpowiada drżącym głosem. To z Niemiec? Plakat reklamowy? Tak, przyjechał z centrali. Część nowej kolekcji vintage. Są zdjęcia testowe dzieci, modelek. Dziewczynka. Widziałam jej twarz gdzieś kiedyś. Miałam siostrę, zaginęła. To może być zwykłe podobieństwo. Odpowiedź brzmi automatycznie, uprzejmie, chroni od tłumów, wszystkich. Ale Marta już wie, że to nie przypadek. Ostrożnie wyjmuje telefon. Robi zdjęcie. Szyba odbija jej twarz, a za nią plakat. Obraz skupionych wszystkich lat, bólu i nadziei. Wraca do domu z ciężkim sercem, ale z jednym jasnym postanowieniem. Sprawdzić, skąd ten plakat, gdzie jest centrala. Czy możliwe, że to naprawdę ona. W sercu nosi lekkie przebudzenie. Po raz pierwszy od lat. Impuls, coś więcej niż tylko wspomnienie. Impuls, który wystarcza, by podjąć pierwszy krok. Kiedy Marta wraca do mieszkania, nie zdejmuje płaszcza. Drzwi zamyka powoli, jakby bała się, że cokolwiek gwałtownego może zburzyć ten kruchy moment, w którym to, co niemożliwe, zaczyna przybierać kształt. Zdejmuje buty, staje przy stole w kuchni i wyjmuje telefon. Otwiera galerię. Patrzy na zdjęcie plakatu. Twarz dziewczynki patrzy prosto przed siebie, jakby znała już odpowiedź, której Marta wciąż szuka. Zoomuje twarz, fragment po fragmencie. Oczy, pieprzyk, usta. Nie ma żadnych wątpliwości. To Natalia. Albo ktoś, kto nie powinien tak wyglądać. Noc spędza na przeszukiwaniu sieci. Wpisuje nazwę sklepu, odnajduje stronę sieciową, zakładkę Kontakt, przewija do stopki, aż znajduje nazwę firmy matki. Second Time GmbH, Berlin.
Kopiuje nazwę, zaczyna szukać więcej. Reklamy, artykuły, fora. Zdjęcia reklamowe pojawiają się co jakiś czas. Sezonowe kampanie ubrań z odzysku, często z udziałem dzieci i młodzieży. Zawsze bez nazwisk. Modele są anonimowi, twarze bez historii. Ale dla Marty to twarz z przeszłości, której nigdy nie zapomniała. Następnego dnia idzie na komisariat policji. Wchodzi z determinacją, ale w oczach ma lęk. Zna ten chłód, formalność, rutynę, która zamraża emocje. Na recepcji przedstawia się, mówi o zaginionej siostrze, pokazuje zdjęcie plakatu. Młody funkcjonariusz przegląda je, marszczy brwi. To może być podobieństwo, proszę pani, dzieci często mają podobne rysy. Nie, to nie podobieństwo, to moja siostra, odpowiada Marta. Funkcjonariusz wzdycha, zapisuje coś, ale Marta widzi, że traktuje ją jak kogoś, kto nie może odpuścić. Czy złożyła pani nowy wniosek o wszczęcie śledztwa? Nie zamknęliście nigdy poprzedniego, mówi ostro. Po wyjściu z komisariatu nie wraca do domu. Idzie do biblioteki miejskiej, przeszukuje archiwa prasowe z września 2001 roku. Zna każdy tytuł, każdy artykuł. Zatrzymuje się przy wywiadzie z matką. Jej oczy na zdjęciu są puste, głos pełen błagania. Marta zamyka oczy. Wraca myślami do tamtego dnia. Kłótnia z matką, złość, której już nie pamięta. Natalia miała poczekać na nią przy furtce, ale wyszła sama. Kiedy Marta wróciła ze szkoły, drzwi były otwarte, a domu nie wypełniał dziecięcy śmiech, tylko ciężka cisza. Potem był płacz, krzyk, policja, poszukiwania, psy tropiące, plakaty na słupach. Nic nie przyniosło odpowiedzi. Wieczorem wraca do mieszkania i po raz pierwszy od lat sięga po pudło z pamiątkami. Małe rysunki, słońce, domek, piesek, zeszyty z pierwszych klas, zamaszyste litery, zdjęcia z przedszkola, zdjęcie z wakacji nad Bałtykiem. Każda rzecz przywołuje obraz życia, które skończyło się zbyt wcześnie. Marta przegląda wszystko metodycznie, jakby chciała odczytać ukryty kod. Pod jedną z książeczek znajduje kartkę. Natalia pisała list do świętego Mikołaja. Chciałabym, żeby Marta się ze mną bawiła jak kiedyś. Łzy spływają po policzkach Marty. Czuje ciężar winy, jakby to jej obojętność sprzed lat stworzyła pęknięcie, przez które Natalia zniknęła. Rankiem dzwoni do fundacji zajmującej się poszukiwaniem zaginionych dzieci. Wysyła im zdjęcie plakatu. Pracowniczka obiecuje sprawdzić międzynarodowe bazy danych. Po godzinie oddzwania twarz dziewczynki pasuje do profilu anonimowej modelki z Berlina, znanej tylko jako Anka. Wiek około 27 lat. Pracowała dorywczo w reklamie dla lokalnych marek. Nie posiada oficjalnych dokumentów. Pojawiła się nagle kilka lat temu, bez przeszłości.
Marta przestaje oddychać. To musi być ona. Decyzję podejmuje bez wahania. Kupić bilet, spakować najpotrzebniejsze rzeczy, wydrukować wszystkie zdjęcia i dokumenty. Wie, że nie czeka ją tam nic łatwego. Być może kłamstwo, może mur, może milczenie. Ale nie może nie pojechać. W pociągu do Berlina czuje, że czas cofa się o 2 dekady. W kieszeni trzyma zdjęcie Natalii z przedszkola. W plecaku zeszyt z adresami, nagraniem głosu matki i notatką z dzieciństwa. Nati lubiła kolor zielony, najbardziej miętowy. Gdy przekracza granicę, świat wydaje się inny, mniej znajomy, bardziej odległy, ale z jednym stałym celem. Berlin wita ją chłodem, anonimowością. Z dworca rusza metrem na południe, gdzie mieści się siedziba agencji reklamowej Second Time GmbH. Budynek z zewnątrz wygląda jak setki innych. Biurowiec bez historii. Marta wchodzi i podchodzi do recepcji. Przedstawia się, mówi, że szuka modelki z jednego z plakatów. Recepcjonistka patrzy obojętnie, ale kiedy Marta pokazuje zdjęcie z dzieciństwa Natalii i plakat z Krakowa, coś się zmienia. Proszę poczekać tutaj, mówi kobieta i znika za drzwiami. Czas płynie powoli. Marta siedzi, wpatrzona w białą ścianę. Serce bije w rytmie lat oczekiwania. Drzwi się otwierają. Wchodzi mężczyzna po 50, elegancki, ale zmęczony. Przedstawia się jako dyrektor agencji. Pyta, co ją sprowadza. Marta mówi wszystko. O zaginięciu siostry, o plakacie, o podobieństwie. Mężczyzna słucha, milczy. W końcu mówi: Anka pracowała tu przez chwilę. Pojawiła się nagle, nie miała dokumentów, ale była uprzejma, cicha. Nigdy nie mówiła o przeszłości. Zniknęła rok temu, ale zostawiła numer telefonu. Marta czuje, że to nie przypadek. Bierze numer. Dziękuję, wychodzi. Drżącymi rękami wybiera cyfrę po cyfrze. Sygnał połączenia ciągnie się w nieskończoność. A potem ktoś odbiera. Głos po drugiej stronie linii milczy. Przez chwilę Marta myśli, że to błąd, pomyłka. Może numer już nie należy do tej samej osoby. Ale w końcu odzywa się cicho. Halo? Głos kobiecy, niski, ostrożny, obcy, a jednak przesycony czymś nieuchwytnym. Marta nie wie, od czego zacząć. Drży. Wymienia imię. Cisza. Powtarza. Nazywam się Marta. Szukam siostry. Natalia zaginęła w 2001 roku. Wiem, że to ty. Cisza po drugiej stronie trwa, ale potem słyszy: to pomyłka. I połączenie zostaje przerwane. Marta siedzi w hotelowym pokoju, telefon w dłoni, palce zamarznięte od strachu. To była ona. Zbyt ostrożna, zbyt spokojna. Głos Natalii nie mógł zniknąć. Marta wysyła wiadomość. Proszę, potrzebuję tylko cię zobaczyć. Nie powiem nikomu. Jesteś moją siostrą. Przez resztę dnia siedzi przy oknie, patrzy na ulicę. W nocy, gdy zrezygnowana siada na łóżku, telefon wibruje. Krótkie zdanie. Spotkajmy się jutro. 19.
Hermannstrasse 85, sama. Nazajutrz dzień dłuży się jak wieczność. Marta spaceruje po Kreuzbergu, ulica po ulicy, próbując nie myśleć. O 18:45 staje przed szarym budynkiem w stylu lat 60., zadbanym, ale anonimowym. Przycisk do domofonu nie działa. Drzwi są lekko uchylone. Wchodzi. Schody prowadzą na trzecie piętro. Korytarz długi, cichy, drzwi numer 15, puka, cisza. Potem otwierają się powoli. Przed nią stoi kobieta o włosach koloru miedzianego, upiętych w niedbały kok. Ma delikatną bliznę nad brwią i oczy, których Marta nie mogła zapomnieć. Rysy twarzy zmieniły się, ale rdzeń, spojrzenie, linia ust, lekko pochylona głowa, to wszystko należy do Natalii. Kobieta nie mówi nic, tylko cofa się w głąb mieszkania. Marta wchodzi. Drzwi zamykają się za nią. Mieszkanie jest skromne, urządzone minimalistycznie, jakby nikt tu na dobre nie zamieszkał. Na stole leży kubek z niedopitą herbatą, na parapecie doniczka z usychającą paprotką. Kobieta siada naprzeciwko. Marta siada naprzeciw niej, czuje, jak serce bije tak głośno, że zagłusza wszystko. Jesteś Natalią, mówi. Cisza. Kobieta patrzy w bok. Zabrali mnie. Miałam 7 lat. Mówili, że zostałam oddana, że nikt nie szukał. Zmieniali mi imię. Przez lata byłam tylko dziewczynką w różnych domach, przetrwałam i zapomniałam. Marta czuje, jak łzy płyną jej po policzkach. Nie zapomnieliśmy. Szukałam cię przez całe życie. Mama nie przeżyła. Tata wyjechał, bo nie umiał oddychać w tym mieście. Natalia, a właściwie Anka, bo tak teraz się przedstawia, nie podnosi wzroku. Z każdą minutą rozmowy przeszłość wychodzi z cienia. Anka mówi o tym, jak trafiła do Niemiec, wywieziona przez mężczyznę, który udawał wujka, jak przez lata była zamknięta, potem sprzedana do kolejnych rodzin, potem, po ucieczce, dorabiała się nowej tożsamości. Nigdy nie ufała policji, nigdy nie mówiła, skąd pochodzi. Nikt nie pytał. Była cicha, zdolna, niewidzialna. Gdy Marta pyta, czy chce wrócić, odpowiedź pada szybko. Nie mogę, tutaj jestem bezpieczna, mam pracę, mam ludzi. Tam jestem duchem, w waszej pamięci, dzieckiem, które zniknęło. Marta rozumie, ale serce się buntuje. Chce zabrać siostrę, przywrócić ją światu, który ją utracił, ale ten świat już nie istnieje. Jest tylko ona, kobieta, która przetrwała. Wtem ktoś puka do drzwi. Obie zamierają. Anka patrzy przez wizjer. Twarz jej twardnieje. Musisz wyjść, to on. Kto? Mężczyzna, który mnie znalazł, wie, że tu jesteś, śledził mnie. Marta nie rozumie.
Anka chwyta ją za ramię. Schowaj się, w łazience, nie mów nic. Kroki na korytarzu są ciche, ale zdecydowane. Drzwi otwierają się z trzaskiem. Wchodzi mężczyzna w czarnym płaszczu. Jego głos jest miękki, ale chłodny. Z kim rozmawiałaś? Z nikim, to sąsiadka. Prosiła o pomoc. Kłamałaś, śledziłem cię. Widziałem ją wczoraj. W łazience Marta trzyma dłonie na ustach. Słyszy każde słowo. Głos mężczyzny staje się bardziej natarczywy. Padają groźby. Anka próbuje go uspokoić. Mówi, nic nie pamięta, niczego nie zabrała. Nie interesuje mnie, co pamięta. Chcę ją zobaczyć. Wtedy Marta wie, że musi działać. Cicho wyciąga telefon, nagrywa dźwięk rozmowy. Robi zdjęcie przez uchylone drzwi. Mężczyzna jest odwrócony, ale widać profil. Po chwili wychodzi. Drzwi się zamykają. Anka osuwa się na podłogę. To on mnie wywiózł. Trzymał przez 3 lata. Potem sprzedał. Odnalazł mnie, gdy pojawiłam się na plakacie. Chce, żebym zniknęła znowu. Marta wie, że nie może jej zostawić. Następnego dnia idą razem na policję. Anka składa zeznania. Pokazuje dokumenty. Marta daje nagranie i zdjęcia. Policjant spisuje raport. Dzwonią do polskiego konsulatu. Sprawa oficjalnie się otwiera. 2 dni później, podczas próby opuszczenia miasta, mężczyzna zostaje zatrzymany. Jego nazwisko figuruje w europejskich rejestrach. Podejrzewany o handel ludźmi. Przez lata nieuchwytny. Teraz zidentyfikowany. Anka siedzi przy Marcie w pokoju hotelowym, w milczeniu. Trzyma jej dłoń. Nie jestem już tą samą dziewczynką, mówi. Marta odpowiada. Ja też nie, ale nadal jesteśmy siostrami. Kiedy Marta wraca do Krakowa, ulice wydają się obce. Miasto nie zmieniło się znacznie, ale ona już nie jest tą samą osobą. Ma w sobie coś, co od dawna było martwe, a co teraz zaczyna nieśmiało drgać. Nie jest to jeszcze nadzieja, ale coś jej pokrewnego. Siostra, którą opłakiwała, nie była duchem, lecz żyła, walczyła, przetrwała. I choć nie wróciła z nią, to Marta wie, że już nigdy nie będzie zupełnie sama. Anka została w Berlinie. Zdecydowała, że tam jest jej dom. Nie dom rodzinny, nie ten sprzed lat, ale własny, wypracowany, wycierpiany. Obie z Martą wiedziały, że nie ma sensu naciskać. Czasu nie da się cofnąć, dzieciństwa nie da się odzyskać, ale można zacząć mówić prawdę. I tego właśnie obie chciały najbardziej. Przez kilka tygodni piszą do siebie codziennie. Wiadomości są krótkie, ostrożne, ale szczere. Anka opowiada o dzieciństwie, które próbowała wymazać. Marta dzieli się wspomnieniami, zabawami, smakami, głosami. Czasem wspólnie płaczą przez telefon, czasem milczą razem przez pół godziny.
I to też jest ważne. Tymczasem sprawa toczy się swoim rytmem. Policja niemiecka wszczyna postępowanie przeciwko mężczyźnie, który porwał Natalię. Okazuje się, że przez lata był powiązany z siatką nielegalnych adopcji, handlem dziećmi i fałszowaniem tożsamości. Jego proces zaplanowano na jesień. Marta ma zeznawać jako świadek, Anka jako ofiara. To spotkanie, do którego obie się boją, ale wiedzą, że musi się odbyć. W Krakowie Marta wraca do archiwum. Inaczej patrzy teraz na teczki, na zdjęcia dzieci, już nie jako dokumentalistka, ale jako siostra, która wie, jak cienka jest granica między obecnością a zniknięciem. Zaczyna współpracę z fundacją pomagającą rodzinom zaginionych. Organizuje spotkania, mówi publicznie o swojej historii. Nie jako bohaterka, ale jako ktoś, kto przetrwał i kto chce pomóc innym przetrwać. Pewnego dnia dostaje kopertę, bez adresu zwrotnego. W środku zdjęcie, dwie dziewczynki na huśtawce, stare, wyblakłe, ale znane. Marta rozpoznaje siebie i Natalię w wieku około 5 i 7 lat. Na odwrocie krótkie zdanie: zawsze byłaś silniejsza ode mnie. Zaczyna płakać. Ale to już nie łzy bólu. To łzy, które czyszczą coś w środku, jakby pozwalały zrobić miejsce na coś nowego. Anka, choć oficjalnie nadal figuruje jako Anna K., otrzymuje wsparcie psychologiczne. Przez długi czas nie potrafi spać spokojnie, bo koszmary wracają. Marta czasem dzwoni do niej w środku nocy, tylko po to, żeby powiedzieć: oddycham, ty też możesz. Raz w miesiącu wysyłają sobie małe prezenty. Raz to jest bransoletka z literką M, raz notatnik z cytatem, który znaczył coś w dzieciństwie. Te gesty są jak mosty, kruche, ale prawdziwe. Proces w Berlinie jest długi, bolesny. Anka opowiada o wszystkim, o tym, jak była więziona, o tym, jak kazano jej milczeć, jak nauczono ją bać się swojego prawdziwego imienia. Gdy mówi Natalia, głos jej się łamie, ale mówi dalej. Marta siedzi wśród publiczności, serce jej bije w rytmie każdej pauzy, każdego wdechu siostry. Po rozprawie wychodzą razem. Po raz pierwszy Anka przytula ją nie jak kogoś z przeszłości, ale jak kogoś z przyszłości. Mimo skazania sprawcy, mimo medialnego rozgłosu, mimo lawiny telefonów od dziennikarzy, Marta i Anka decydują się milczeć. Historia została opowiedziana w sądzie. To wystarczy. Dla świata to kolejna sprawa zakończona sukcesem. Dla nich rana, która dopiero zaczyna się goić. Rok później Marta odwiedza Berlin. Spotykają się w kawiarni przy stacji Südstern. Anka nosi krótsze włosy, wygląda pewniej. Śmieją się, wspominają, płaczą.
Idą razem nad kanał, siedzą na ławce. Marta mówi: czasem myślę, że wszystko to był sen. Anka uśmiecha się. Ja przez lata żyłam w koszmarze, ale dziś jestem obudzona. Kiedy wracają do mieszkania Anki, Marta zauważa na ścianie zdjęcie. To samo, które dostała pocztą, ale w ramce. Obok stoi świeca. I karteczka z cytatem: nie wraca się do przeszłości, wraca się do ludzi. I choć żadna z nich nie powie tego głośno, wiedzą, że od teraz są razem. Nie codziennie, nie tak jak powinno być, ale prawdziwie, wystarczająco.